Shalom, shalom, z tej strony Amelka. Witam się z Wami w pierwszym odcinku podcastu. Mamy październik, jesień dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i oficjalnie startujemy z tą przygodą. Świadomie użyłam słowa przygoda, ponieważ rozpoczęcie tego projektu jest dla mnie takim trochę wyruszaniem w podróż, której cała mapa nie jest mi jeszcze znana, ale wierzę, że to jest czas, żeby ją podjąć i że kolejne etapy będą się systematycznie przed nami odkrywały. Tak jak już wspomniałam, mam na imię Amelka, obecnie mam dwadzieścia pięć lat i w tym pierwszym odcinku chciałabym opowiedzieć Wam trochę, o czym będzie ten podcast, nad jakimi tematami będę się tutaj chciała pochylać. Wyjaśnię też, dlaczego podcast jest zatytułowany słowem powrót, co ten powrót dla mnie oznacza. I te wszystkie sprawy ściśle wiążą się też z tym, kim ja jestem, czym się zajmuję. Będę się więc starała o tym wszystkim mówić w taki sposób, żebyście na przestrzeni tego odcinka mogli mnie lepiej poznać i pod koniec zostać z takim poczuciem, że wyłania się Wam jakiś taki obraz tego, kto do Was mówi. I zacznę od tego, że z każdym rokiem, a ostatnio to już może nawet z każdym dniem czy tygodniem, coraz wyraźniej widzę, że wszystko, co robię, co jest obecne w moim życiu, jest w nim tak zaszczepione, zainspirowane przez Boga. I tak jest również z samym tym podcastem, ale jeszcze bardziej w ogóle z treściami, które będą w nim poruszane. Wierzę, że Boże Serce bije dla wielu tematów, dla wielu ważnych spraw, że ono po prostu składa się z takich y, wielu części, które są dla Niego istotne i że On z każdym z nas dzieli się jakąś częścią tego serca. Y, Myślę, że nie moglibyśmy pomieścić całego tego serca w naszej ludzkiej kondycji, dlatego każdy z nas ma jakieś takie obszary, które nas poruszają, którymi się zajmujemy, dla których nasze serce przyspiesza, które po prostu zostały zaszczepione w tym naszym sercu przez Boga. I to sprawia, że my jakoś zajmujemy się nimi po prostu bardziej niż innymi, że poświęcamy im więcej swojej uwagi i że tak niesiemy je przez swoje życie. Sobie to w ogóle tak wyobrażam, jakby była taka wielka mozaika złożona z wielu części i każdy z nas dostaje kilka z tych części właśnie po to, żeby nieść je przez życie. I dzięki temu, że każdy niesie jakąś część, to ta mozaika może być finalnie kompletna. I ja przywitałam się z wami po hebrajsku, słowem, które oznacza pokój. I zarówno sam fakt tego przywitania, jak i jego znaczenie ściśle wiążą się z tymi kawałkami Bożego Serca, które ja otrzymałam i o których będę chciała mówić w tym podcaście. I takim tematem, który jest bardzo ważny w moim życiu, który zajmuje w nim istotną rolę i właśnie chęć mówienia o nim, chęć takiego szerzenia, chęć szerzenia wiedzy na ten temat, ale też um, dzielenia się tym, co wierzę jest w Bożym sercu w tej sprawie, zainicjował w ogóle powstanie tego podcastu. I, i tym tematem jest Izrael, a tak precyzyjniej mówiąc, Izrael postrzegany przez taką Bożą soczewkę, przez pryzmat tego, co mówi o nim Słowo Boże, jak Bóg postrzega wybranie i powołanie tego narodu, ale też jakie dziedzictwo my jako chrześcijanie mamy w Izraelu i jakie błogosławieństwo płynie dla nas z poświęcania uwagi tej sprawie. I chciałabym tutaj podzielić się trochę tym, jak to przebiegało u mnie, jak to się w ogóle stało, że temat Izraela jest obecny w moim życiu i dlaczego chcę o tym mówić. Ta historia zaczęła się kilka lat temu. Byłam już wtedy taką świadomie wierzącą osobą. Budowałam relacje z Bogiem i towarzyszyło mi pragnienie pójścia w to głębiej, poznawania Go bardziej, takie wsiąkanie w temat coraz mocniej. I muszę tutaj wspomnieć moich ukochanych przyjaciół, małżeństwo Ani i Jurka, którzy na pewno będą wielokrotnie przywoływani w tym podcaście, bo to dzięki nim Izrael jest w ogóle obecny w moim życiu i to oni też są osobami, od których ciągle czerpię najwięcej mądrości w tym temacie. Ania z Jurkiem prowadzą bloga oraz social media pod nazwą israeli kropka p l, dlatego podlinkuję wam je, wam je w opisie i polecam ich obserwować, bo to jest naprawdę skarbnica wiedzy i objawienia w temacie Izraela. W dwa tysiące osiemnastym roku właśnie Ania z Jurkiem byli odpowiedzialni za zorganizowanie wizyty Żyda mesjanistycznego Eyala Friedmana na południu Polski. I ta wizyta to był taki tydzień, gdzie Eyal nas odwiedził, były z nim spotkania w różnych miastach, też w moim mieście, wspólne modlitwy na cmentarzu żydowskim czy w miejscach zagłady Żydów. Ale jeszcze zanim ta wizyta się odbyła, Ania z Jurkiem zorganizowali takie spotkanie dotyczące właśnie ruchu mesjanistycznego, roli Izraela w Bożym planie zbawienia i opowiadali o tym, dlaczego jako chrześcijanie powinniśmy się zajmować w ogóle tym tematem. Ja siedziałam na tym spotkaniu i z takim zaciekawieniem słuchałam tego, co mówił Jurek. I tak siedzę i nagle po raz pierwszy w życiu tak wyraźnie słyszę jedno zdanie. I to zdanie brzmi: Jezus był Żydem. Nie do końca potrafię wytłumaczyć to, co tam się dokładnie zadziało, ale to było takie doświadczenie z rodzaju objawienia. I ja objawieniem nazywam te momenty, kiedy jest jakaś prawda, jakieś takie zdanie, które słyszałam nieraz, może nawet to jest takie bardzo podstawowe zdanie, bardzo oczywiste, ale przychodzi taki moment, że nagle ono się otwiera dla ciebie na zupełnie innym poziomie. Z poziomu informacji przechodzi tak do serca, do czucia, wsiąka w ciebie, wsiąka w głębie w głębi twojego doświadczenia. I to się stało wtedy ze mną, kiedy tak namacalnie dotarło do mnie, co to znaczy, że Jezus był, a w sumie dokładniej mówiąc, cały czas jest Żydem. I zaczęłam wtedy tak myśleć intensywnie o tym, że przecież mógł przyjść w każdym innym narodzie, a przyszedł właśnie w tym. Jakoś to bardzo wtedy tak mi się objawiło to, że jest tyle narodów, w których on mógł być, a jest właśnie w jednym konkretnym. I później jak dzieliłam się z tym z Jurkiem, to on powiedział mi tak, ale to nie wszystko, jest jeszcze więcej, bo on nie tylko przyszedł w tym narodzie, ale on w ogóle utworzył ten naród właśnie po to, żeby Jezus mógł do niego przyjść. Żeby mógł przyjść do tego konkretnego narodu i też przez ten naród po prostu przyjść na ziemię. I to był taki moment, kiedy otworzył się dla mnie cały nowy świat związany właśnie z poznawaniem roli Izraela w Bożym planie zbawienia, odkrywaniem świąt biblijnych, żydowskiego korzenia naszej wiary, relacji Żydów i nieżydów. I najpierw zgłębiałam ten temat na własną rękę. Bardzo dużo się uczyłam właśnie od Ani i Jurka. I finalnie dwa lata temu też zaczęłam studia na kierunku, który ma nazwę Teologia Judaizmu Mesjanistycznego na W S T S-ie w Warszawie. Obecnie jestem na trzecim, ostatnim roku tych studiów. I tak bardzo skrótowo mówiąc na tą chwilę, judaizm mesjanistyczny to jest ruch, który łączy wiarę w to, że Jezus jest Mesjaszem, przy jednoczesnym zachowaniu żydowskiej tradycji. I studiowanie tego kierunku nie tylko mocno poszerzyło moje rozumienie tego tematu, moją wiedzę o tych aspektach wiary, ale tak przede wszystkim pozwoliło odczuć, jak istotna jest ta kwestia dla Boga, jak ona głęboko jest w Jego sercu i też naprawdę widzieć to, jak On mocno działa obecnie na świecie w tym obszarze. I od tego momentu, kiedy Bóg otwarł moje oczy na rolę Izraela, od kiedy idę tą ścieżką, naprawdę doświadczam tego, jakie błogosławieństwo płynie, kiedy przyjmujemy Boży plan w całości i Jezusa w Jego prawdziwej tożsamości. Słowo tożsamość jest tutaj dla mnie bardzo ważne i przy tej tożsamości chciałabym się na chwilę zatrzymać i powiedzieć też o tym, że w ogóle ten podcast chciałabym prowadzić z takiego miejsca dzielenia się tym, czego ja sama się nauczyłam, czego sama doświadczyłam. Chciałabym przede wszystkim nie dzielić się tylko wiedzą, bo tak myślę, że wiedzę zawsze można jakoś zgłębić, doczytać więcej o faktach, ale ja za każdym razem, kiedy będę poruszała tu jakiś temat, to będę chciała o tym mówić z perspektywy tego, jak to wpływa na moje życie, jak to je kształtuje i też jak to może wpłynąć na wasze życie.
Bo finalnie wierzę, że w zdobywaniu wiedzy nigdy nie chodzi o poszerzenie jej arsenału, ale o to, jak to, czego się dowiadujemy, zmienia nasze życie. Ja skończyłam studia psychologiczne, jestem też w trakcie szkolenia z psychoterapii i obszar życia wewnętrznego jest dla mnie bardzo istotny, co na pewno będzie się tutaj zaznaczało bardzo często. Chociaż znowu to nie tyle wiedza i wykształcenie, co właśnie własne doświadczenia, różne kryzysy psychiczne, wewnętrzne zmagania, poszukiwania nauczyły mnie w tym obszarze najwięcej. I założeniem tego podcastu jest to, że każdy wątek, który będzie tu podejmowany, będę chciała podawać każdy właśnie wątek jakby owinięty w taką narrację, która pozwoli przedrzeć jakieś nowe szlaki do własnego serca, czy umiejscowić tą sprawę w konkretnym miejscu swojej codzienności. I wychodząc z tego punktu, chcę mówić o roli Izraela i tego, co Bóg w nim złożył, ponieważ wiem, że jest to kwestia naszej tożsamości. Że dobrze ukształtowana tożsamość jest podstawą po prostu zdrowego funkcjonowania w każdym obszarze życia i włącza się w to także obszar zarówno wiary, jak i relacji z Bogiem. A żeby tożsamość była dobrze ukształtowana, potrzebujemy wiedzieć, skąd pochodzimy, dokąd zmierzamy, jakie jest nasze miejsce w świecie w ogóle. I jak mówi Pismo, zbawienie bierze początek od Żydów i to tam jest korzeń naszej wiary, więc nie znając go, my ograbiamy się z czegoś bardzo cennego i to naprawdę spłyca nasze życie. To tak jak w naszej osobistej tożsamości. Ja potrzebuję wiedzieć, skąd pochodzę i co mnie ukształtowało, żeby w ogóle w prawdzie móc określić, kim jestem, gdzie chcę dalej podążać. Bo w innym wypadku to buduję swoje życie w oparciu o jakieś fałszywe przekonania, a to niestety zawsze daje skutki uboczne. I naprawdę głęboko wierzę, że wiele kwestii w naszym życiu duchowym, ale też w życiu Kościoła zostanie uporządkowanych, jeśli nasze oczy będą otwarte na to, jakie dziedzictwo otrzymujemy poprzez Izrael. Zdaję sobie sprawę, że nie odpowiedziałam jeszcze na pytanie, dlaczego powrót i w ogóle kto albo do czego wraca. I jak o tym myślę, to przychodzi mi takie doświadczenie z mojego życia. Tak jak już troszkę wspomniałam wcześniej, nie są mi obce doświadczenia różnych kryzysów psychicznych czy stawiania pytań o sens. I szczególnie kiedy byłam w wieku nastoletnim, to towarzyszyło mi ich bardzo wiele. Były one ściśle związane z tym etapem życia, jakimiś trudnymi historiami, które wtedy przechodziłam.
Ale jest taka jedna myśl, która mocno ze mną była w tamtym okresie i nadal wydaje mi się znaczącą intuicją. Towarzyszyło mi wtedy takie poczucie, że jeśli szczytem mojego życia może być to, że pójdę na studia, założę rodzinę, będę dobra w swoim zawodzie i że przeżyję takie naprawdę dobre i porządne życie, które po prostu w pewnym momencie się skończy, to czy to jest w ogóle warte mojego wysiłku? Skracając to, czy celem, dla którego jestem tu na ziemi, jest to, żeby po prostu przeżyć porządne życie? I naprawdę to pytanie bardzo mnie uwierało, bo miałam takie poczucie, że jeśli to jest jedyny cel, no, to jest cel, który właśnie mało mnie przekonuje. I tym, co wtedy mnie uratowało, było zrozumienie, że to nie jest nasz cel sam w sobie, ale według tego, co mówi Biblia, naszym celem życia tutaj jest oczekiwanie na powrót Jezusa na tą ziemię. Nawet nie tyle oczekiwanie, co przygotowywanie tej ziemi na Jego powrót. Żyjemy pomiędzy Jego jednym przyjściem a drugim i nasze życie właśnie dzięki zbawieniu, które Jezus nam dał, ma i w ogóle może polegać na przygotowaniu ziemi na Jego powrót w chwale. I to nasze porządne życie, jakkolwiek to brzmi, jest właśnie w służbie temu celowi. Naprawdę to całkowicie zmieniło moje myślenie i życie, kiedy zrozumiałam, że jego sensem jest czekanie na powrót Jezusa. I tu się pojawia takie pytanie, co to znaczy czekać? I to jest pytanie, które jest mi bardzo bliskie, bardzo obecne i poświęcam mu wiele uwagi. Jakoś około roku temu, czy może nawet dwóch, razem z moimi przyjaciółmi przez rok spotykaliśmy się po to, żeby analizować i rozmawiać o tym, co Biblia mówi na temat powtórnego przyjścia Jezusa. I tam odkrywaliśmy znaczenie wielu symboli, o których mówił Jezus, ale też im dłużej czytaliśmy te fragmenty Pisma, tym bardziej widzieliśmy podobieństwa pomiędzy rzeczywistością, o której mówił Jezus, tej, która ma poprzedzać Jego przyjście, a tą rzeczywistością, która nas otacza, którą widzimy w obecnym świecie. I niezależnie od tego, kiedy to będzie, czy to będzie trwało dłużej, czy krócej, to wiem, że czekanie zawsze nas obowiązuje, ale też, że nie jest proste czekanie na to, co wiemy, że na pewno się wydarzy, ale nie wiemy kiedy. Rzeczywistość czekania ma determinować nasze codzienne życie, ale też ma go nie przyćmić. I wierzę, że ta umiejętność mądrego czekania, takiego życia w codzienności, życia, które jest harmonijne, ale też podporządkowane temu jedynemu celowi, który tak naprawdę ma sens, że ta umiejętność jest kluczowa w tych czasach, w których żyjemy.
Więc już tak lądując, ale też łapiąc w taką klamrę wszystko, co zostało tu powiedziane, Bóg dotknął mojego serca bardzo mocno pragnieniem życia w oczekiwaniu na powrót Jezusa, zgłębianiem tego tematu i też takim praktycznym aplikowaniem go w swojej codzienności. I od jakiegoś czasu Duch Święty zaczął zwracać uwagę moją i też osób wokół mnie na to, w jakim momencie historii my teraz żyjemy, co jest ważne i jak w ogóle ustawić swoje serce, żeby naprawdę móc doświadczać pokoju w tych czasach. I tak przyjmując to wszystko, czytając pismo, narastało we mnie takie pragnienie, czy raczej takie poczucie, że ja nie mogę nie powiedzieć o tym innym, że nie mogę tego zostawić dla siebie. I Duch Święty pokazał, że teraz jest ten czas, że teraz jest czas, żeby o tym wszystkim mówić, żeby się tym dzielić, a nie da się o tym mówić bez powrotu do korzenia, którym jest Izrael, który odgrywa kluczową rolę zarówno w pierwszym, jak i w drugim przyjściu Jezusa na ziemię. I też tak doświadczam tego i czuję, że nie da się nawigować w tych rzeczywistościach, w tych czasach i porach yy, i spokojem i radością czekać na Jezusa bez takiego powrotu do własnego serca, bez życia w pojednaniu i pokoju z własnym sercem. Tak więc to wszystko, o czym tutaj powiedziałam, są takie zalążki tego, co będę rozwijała w kolejnych odcinkach tego podcastu. Mówię zalążki, bo tak jak wspomniałam na początku, nie znam jeszcze całej mapy tej drogi, ale z doświadczenia wiem, że ta mapa objawia się wtedy, kiedy postawi się pierwsze kroki na tej ścieżce. Także będę dzielić się w tym podcaście moją drogą z Bogiem, Jego doświadczeniem, ale też dużą częścią tego, co będę mówić, to jest mądrość innych ludzi. Ponieważ wiele rzeczy, którymi będę się dzielić, one nie pochodzą ode mnie. One zostały we mnie, wykonały pracę, ale bardzo często przyszły z zewnątrz, od innych ludzi, bo przecież tak wierzę, że każdy z nas jest takim konglomeratem zdarzeń i ludzi, którzy mieli na nas wpływ. Że ludzie, którzy do nas mówią, że ludzie, których spotykamy, że oni kształtują nas i też właśnie naszą tożsamość. Zapraszam, tak, zapraszam więc do wspólnego poznawania serca Boga, ale też przy tym swojego serca, bo z, z doświadczenia wiem, że te procesy idą w parze i też, że jeden bez drugiego naprawdę kuleje. Będę słuchać Ducha Świętego i zobaczymy po drodze, do jakiej rzeczywistości Bóg nas będzie jeszcze zapraszał, czy też zapraszał, żebyśmy do nich wracali.
Nowe odcinki podcastu będą pojawiać się dwa razy w tygodniu, prawdopodobnie w poniedziałek i czwartek, także wypatrujcie. Chcę Wam bardzo podziękować za to, że wysłuchaliście tego pierwszego odcinka, za Waszą obecność i za to, że mi zaufaliście, że chcieliście posłuchać tego, co chcę Wam przekazać. Będę bardzo wdzięczna za wszystkie informacje zwrotne, cały feedback, też takie uwagi i spostrzeżenia co do tego, o czym chcielibyście posłuchać więcej, jakie tematy powinny być rozwinięte. Oczywiście podlinkuję, gdzie można mnie znaleźć w mediach społecznościowych i tam zapraszam do kontaktu. Jeszcze raz Wam dziękuję i do usłyszenia w kolejnym odcinku.